Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej recenzji na moim kanale. Jeśli jesteście fanami najnowszej Skody Superb, to mam dla Was dobrą wiadomość, ponieważ dzisiaj znajdujemy się po raz trzeci za kierownicą najnowszego, aktualnego Superba. Natomiast głównym powodem, dla którego ten samochód zagościł do mnie po raz kolejny, jest to, czego na pierwszy rzut oka nie widać, czyli układ napędowy. Mówimy tutaj o naprawdę solidnym silniku. Mamy tu dużo koni mechanicznych, dużo newtonometrów, jest czym pojechać, bo zasadniczo jest to topowy pod względem układu napędowego Superb. Tylko w mojej głowie rodzi się pytanie, dla kogo jest taki samochód? Zapraszam. Topowy w tym przypadku zawiera się w nadwoziu typu liftback, czyli coś, co było u mnie za pierwszym razem, natomiast tutaj znowu, tak jak w przypadku hybrydy kombi, która była u mnie też na kanale całkiem niedawno, mamy do czynienia z lakierem nadwozia niebieski kobalt i z opcjonalnymi 19-calowymi felgami. One są jeszcze z takimi nakładkami aerodynamicznymi. Muszę przyznać, że wygląda to całkiem nieźle. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, tutaj obudziły nam się reflektory typu LED Matrix. Powiem o tym jeszcze ze środka w przypadku wyposażenia. Natomiast to, co nam zdradza o tym, co znajduje się w tym samochodzie, mówię o układzie napędowym, to jest oznaczenie na klapie bagażnika. I to oznaczenie z prawej strony, ponieważ mamy 4x4. Ten samochód ma napęd na 4 koła, więc jak dodacie sobie napęd na 4 koła, dużo koni mechanicznych, dużo newtonometrów, to przyznacie chyba sami, brzmi to całkiem nieźle. Ale powiem Wam o tym za chwilę. Jeszcze standardowo, no bo jest to Skoda, jest to naprawdę duży, przepastny samochód, więc warto wspomnieć o tym ogromnym bagażniku. Nie zwracajcie uwagi na moje jakieś tam graty. O ogromnym bagażniku. Zobaczcie, jest tutaj mnóstwo, to jest tak naprawdę piwnica, mnóstwo rzeczy tutaj można zmieścić. Mamy jeszcze takie haczyki na jakieś siateczki, takie praktyczne rozwiązania, dodatkowo jeszcze rozkładane o haczyki i one są po obydwu stronach. Jest jeszcze gniazdko 12-woltowe, o właśnie, i w tym egzemplarzu jeszcze dodatkowo o, taki rozkładany hamaczek, można sobie tutaj coś włożyć, żeby nam nie latało po bagażniku. Klapa, jak widzieliście, obsługiwana elektrycznie. Wygód tutaj mamy zresztą więcej.
w tym egzemplarzu. Ja sobie pozwoliłem tutaj rozłożyć podłokietnik w części tylnej, natomiast no, zobaczcie, tutaj mamy do czynienia z absolutnym mnóstwem miejsca. Jeszcze jest przebicie do bagażnika. Warto o tym wspomnieć. Dwa gniazda USB-C, otwory wentylacyjne, jest też osobna strefa klimatyzacji w tym egzemplarzu. Skrajne siedziska też są podgrzewane. Tu zobaczcie, jeszcze taki haczyk, żeby coś sobie zaczepić. Podoba mi się to, że w Superbie kieszenie w drzwiach są flokowane, zarówno z przodu, jak i z tyłu, więc dbałość o detale jest tutaj zachowana. Natomiast ten egzemplarz, pomimo tego, że ma bardzo bogate wyposażenie, to wykończenie wnętrza, ta tapicerka, to jest bazowe wykończenie, jakie można w tym samochodzie, w tym modelu mieć, ale moim zdaniem całkiem estetyczne wykończenie. Zajrzyjmy jeszcze tutaj do środka. Co prawda, no ja nie będę dokładnie pokazywał Wam tego samochodu, bo to już jest kolejna wizyta Superba u mnie na kanale. Tutaj samochód nas powitał już animacją, pokazały nam się cyfrowe wskaźniki. Natomiast w części centralnej oczywiście Smart Dials, tutaj mamy jakieś miejsca na napoje, natomiast te miejsca są relatywnie nieduże, dobrze, że są całkiem spore kieszenie w drzwiach, warto o tym wspomnieć. Tu indukcyjna ładowarka, też jakieś wpięcia USB-C, zostało to rozwiązane całkiem praktycznie. To taka kieszonka, żeby coś odłożyć. W części centralnej jeszcze też rozwiązane jest to wszystko praktycznie. Jakieś tacki, które można sobie wyciągać, czyścik do ekranu. Bardzo praktyczne rozwiązanie. Szkoda, że nie wszyscy producenci myślą o tak prostych zasadniczo rzeczach. Widać też głośniczki od systemu audio Canton. Rozumiecie? Jest to egzemplarz bardzo sowicie wyposażony. O tym wyposażeniu powiem Wam jeszcze za chwilę. Nie będę się tutaj zagłębiał. Zmieńmy kadr. Oczywiście obok tych wszystkich praktycznych rozwiązań typu organizery, typu jakieś szufladki wyciągane, których położenie można zmieniać, haczyki. Jest to typowa Skoda, więc mamy też trochę rozwiązań z zakresu Simply Clever, a więc jest skrobaczka pod klapką wlewu paliwa, jest Na podszybiu miejsce na bilet parkingowy, czy chociażby w drzwiach kierowcy parasolka. Może nawet uda mi się to z tej pozycji Wam zaprezentować, żeby ją wyciągnąć. O właśnie, na dowód. Jest parasolka z logo producenta, więc Superb jako flagowa limuzyna, flagowy też de facto model, takie rzeczy ma jak najbardziej zachowane. Ale tutaj mamy też do czynienia z egzemplarzem no, sowicie doposażonym i ogólnie wyposażonym, bo to jest wersja Selection. To nie jest najbogatsza odmiana Lorien Clement czy wizualnie usportowiona Sportline. To jest wersja Selection, do której tego wyposażenia no, można sobie całkiem sporo dorzucić i tutaj tak uczyniono, bo jest system Audio Canton, o którym już wspomniałem. Ciekawe jest to, że jednak Superb jest modelem efektywniej wytłumionym, efektywniej wygłuszonym niż chociażby prezentowana na kanale Octavia. W związku z czym ten odsłuch muzyki z tego audio w Superbie jest znacznie lepszy. Więc jeżeli miałbym rekomendować komuś, kto lubi słuchać i dużo słucha muzyki w samochodzie, to w Superbie na pewno warto domówić sobie ten system audio. Fotele są znakomicie wygodne. Dodatkowo w tym egzemplarzu nie ma tutaj w pełni elektrycznej regulacji, bo na przykład na długość ten fotel jest regulowany manualnie, czy wysuwane podparcie na uda też jest regulowane oczywiście manualnie, natomiast wypchanie w odcinku lędźwiowym czy regulacja oparcia już jest elektryczna. Dodatkowo zarówno kierowca, jak i pasażer ma nawet tutaj masaż, więc to wcale nie są takie biedne fotele, że się w ten sposób wyrażę. No oczywiście topowe reflektory typu Matrix LED i tak jak Wam o tym wspominałem, biorąc pod uwagę całą gamę czeskiego producenta, wydaje mi się, że te matrixowe reflektory właśnie w Superbie działają najlepiej, najefektywniej, bo są naprawdę fantastyczne po zmroku. Jedzie się tym samochodem niezwykle komfortowo. Oczywiście armia systemów wsparcia, systemów bezpieczeństwa, topowe multimedia, które w tym momencie są wygaszone, bo jak uruchomię samochód i będę do Was jeszcze chwilę mówił, to będzie nam uporczywie przypominał, że jest gotowy do jazdy. Oczywiście za chwilę się przejedziemy. Tego wyposażenia jest tutaj sporo, łącznie z systemem kamer dookólnych 360 stopni, jest podgrzewana kierownica, fotele i skrajne siedziska z tyłu też są podgrzewane. Jest tego całkiem sporo. I dodam tylko, że oprócz tego to jest Superb, jakiego Wam prezentowałem, jaki też samochód, jaki doskonale znamy. Więc samochód znakomicie wykonany w środku, znakomicie spasowany. Podoba mi się to, że pomimo tego, że mamy tutaj to bazowe wykończenie środka, to jednak ono, przynajmniej na mnie, sprawia naprawdę pozytywne wrażenie. To wykończenie jest estetyczne. Co prawda mam pewne podejrzenia, że ono może się łatwo brudzić, przede wszystkim ten szary materiał. Natomiast jest to wszystko naprawdę estetyczne. Pomimo tego, że ta tonacja w środku jest ciemna, oczywiście ten szary materiał wprowadza nam delikatnie troszeczkę jaśniejszych barw do środka. Nie jest tutaj ciemno i przytłaczająco pod względem kolorystyki. Spasowanie, tak jak wspomniałem, jest znakomite. Podoba mi się też pewna konsekwencja w wykonaniu tego samochodu, bo jak Wam pokazywałem, kieszenie w drzwiach zarówno z przodu, jak i z tyłu są flokowane, także to wszystko mi się podoba. No i dostajemy kawał wozu z tym potężnym bagażnikiem z tyłu, z tymi praktycznymi rozwiązaniami. Samochód naprawdę satysfakcjonujący, który ma wygodne fotele, ma regulację zagłówków zarówno na wysokość, ale też można je sobie wypchnąć. Jest to znakomite, więc można sobie tą pozycję dostosować ewidentnie i całkiem dokładnie pod siebie. Taki egzemplarz jak tutaj kosztuje nieco ponad 244 tysiące złotych. Dokładnie, jak dobrze pamiętam, 244 350 według specyfikacji, według takiej fiszki producenta. Czy to jest dużo? No, musimy brać pod uwagę, że mówimy o naprawdę dobrze wyposażonym liftbacku, dobrze wyposażonej limuzynie, topowej limuzynie, która na wielu płaszczyznach jest samochodem znakomicie dopracowanym, samochodem, który potrafi być naprawdę satysfakcjonujący. Ale uruchommy sobie Superba. Proszę bardzo. Uruchomił się. Wspomnę w tym miejscu o jednej rzeczy, o tak naprawdę jedynej rzeczy, która w Superbie ogólnie, ale też w tym egzemplarzu troszeczkę potrafi mnie drażnić. Mianowicie ja mówiłem o tym, opowiadając o innych modelach Skody, czyli pokładowa elektronika. Ta elektronika też w tym egzemplarzu posiada od czasu do czasu czy wyświetla mi różne dziwne komunikaty. Mianowicie, zwłaszcza świeżo po rozruchu, po całej nocy stania na przykład, komputer bardzo często wywala mi różne błędy z systemów wsparcia, z systemów bezpieczeństwa, że czegoś nie widzi, że coś nie może działać, nie jest w stanie działać, pomimo tego, że auto jest czyste, warunki są dobre, auto nie jest oblepione żadnym śniegiem, niczym, nie jest brudne, nie ma absolutnie podstaw do tego, żeby te systemy nie działały, pomimo tego takie komunikaty się wyświetlają, ale co ciekawe, po kilku minutach to naprawia się samo. Podobnie zresztą jest z bezprzewodową ładowarką. Ona ładuje, owszem, i to całkiem efektywnie w Superbie, natomiast co jakiś czas potrafi wyrzucić błąd, że nie jest w stanie dalej ładować Wam waszego telefonu. Niestety. I jeszcze tutaj jest bezprzewodowy Apple CarPlay. W moim przypadku zdarza się, że co jakiś czas pokładowa elektronika zrywa połączenie z moim telefonem, po czym po chwili łączy się z nim ponownie i działa dalej, prawidłowo. To nie są rzeczy w pierwszej linii jakoś dramatycznie drażniące, wkurzające. Natomiast biorąc pod uwagę klasę samochodu, dopracowanie, biorąc pod uwagę fakt, że mamy do czynienia z topowym samochodem, z topową limuzyną od czeskiego producenta, biorąc pod uwagę cenę końcową, wyposażenie, dopracowanie tego samochodu, to jednak takie drobne elementy bywają, czy potrafią być irytujące. Warto o tym wspomnieć. Natomiast jak już sobie uruchomiliśmy samochód, to trzeba przejść standardową procedurę. Oczywiście audio sobie wyciszymy maksymalnie, bo tego nie potrzebujemy. I ja wyłączam sobie system start-stop. Oczywiście to można sobie zaprogramować pod takimi kafelkami na górze, na tych multimediach. I oczywiście można to zrobić z poziomu kierownicy szybko, ale też można sobie to zrobić z poziomu wyświetlacza centralnego. Wyłączam sygnalizację przekroczenia prędkości i wyłączam Lane Assist, bo ten system jest nadgorliwy i potrafi wyrywać kierownicę, coś, czego ja nienawidzę. Ale warto wspomnieć o tym, co mamy w czeluściach tego samochodu, co nam tutaj pracuje, ponieważ Wspomniałem, że mamy do czynienia z Superbem topowym. Topowym pod względem osiągów, pod względem mocy, pod względem tego, co samochód jest nam w stanie zaoferować. Ponieważ mam tutaj czterocylindrowy silnik 2.0 TSI, czyli to samo, co mieliśmy w Karoqu ostatnio, co mieliśmy w Octavii RS. I co ciekawe, mocowo to jest właśnie wariant z Octavii RS, bo mamy tutaj 265 koni mechanicznych i naprawdę wysoki moment obrotowy, bo tutaj moment obrotowy przewyższa nawet Octavię RS, ponieważ jest tutaj równe 400 Nm tego momentu obrotowego. W Octavii jest 30 Nm mniej, mianowicie 370. Ten napęd, ten silnik jest połączony ze skrzynią automatyczną, dwusprzęgłową oczywiście, siedmiobiegową DSG i z napędem na 4 koła. No, widząc to na papierze, jak zacząłem o tym czytać, to pomyślałem sobie, że jest to połączenie idealne. Nie można chcieć niczego więcej. Połączenie znakomite. I powiem Wam, że no jeździ się tym też znakomicie. Przede wszystkim nie brakuje absolutnie, no nie ma takiej sytuacji, żeby brakowało tutaj mocy w tym samochodzie. Samochód napędza się w każdych warunkach, w każdym momencie, tej mocy mu absolutnie nie brakuje. Dodatkowo robi to efektywnie, bo mamy tutaj ten napęd na 4 koła. Natomiast co do skrzyni biegów, powiem Wam, że jestem zadowolony z pracy tej skrzyni biegów, bo ona zasadniczo robi to, czego ja od niej wymagam. Krótko mówiąc, nie zamula aż zanadto. Kiedy ja wciskam pedał przyspieszenia, to ona oddaje tą moc całkiem przyzwoicie. Może nie jest ona tak szybka i tak błyskotliwa jak to oprogramowanie skrzyni w Octavii RS chociażby. Natomiast tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Działa to naprawdę wystarczająco szybko i efektywnie. To jest, czy potrafi być, szybki samochód, bo maksymalnie pojedziemy tutaj 250 km na godzinę, oczywiście nie w Polsce. Do setki przyspieszymy w nieco ponad 6 sekund. To są naprawdę znakomite wartości i pomimo tego, że mamy do czynienia z kawałem wozu, kawałem dużego, przestronnego, praktycznego wozu, napakowanego wyposażeniem, to ten samochód potrafi się odpychać i po prostu ma czym.
Do tego jest to auto znakomicie wyciszone. Nie mam tutaj zawieszenia opcjonalnego DCC Pro, natomiast to zawieszenie nadal jest nastawione na komfort. Ja mam tutaj wystarczająco dużo komfortu, nie aż tyle komfortu, ile może być w ustawieniach komfortowych z tym zawieszeniem DCC Pro. Natomiast jest absolutnie wystarczająco. Układ kierowniczy pracuje wystarczająco precyzyjnie, nie z jakąś chirurgiczną precyzją, ale ja też nie oczekuję, że tak to będzie wyglądać w przypadku tego samochodu. Jest wystarczająco precyzyjnie i powiem Wam, że zastanawiam się, dla kogo jest dedykowany ten układ napędowy. 2.0 TSI, gdzie tak naprawdę jedyną formą oszczędzania paliwa jest, teoretyczną formą oszczędzania paliwa jest system start-stop, który ja i tak wyłączam, bo nie ma tutaj nawet miękkiej hybrydy. To jest po prostu prawdziwy, szczery, czterocylindrowy silnik benzynowy. Multum koni mechanicznych, multum momentu obrotowego, do tego skrzynia automatyczna, do tego napęd na cztery koła. Czy jest to rozwiązanie dla petrolheada, czy dla fana motoryzacji, który jednak ma pewne potrzeby, ponieważ ma rodzinę, ma żonę, ma dziecko bądź dzieci, więc musi zapewnić pewne, czy zabezpieczyć pewne wymagania względem samochodu, jakie będzie miała rodzina, ale jednocześnie też nie chce rezygnować, żeby cieszyć się tą motoryzacją, przynajmniej w jakiś sposób. Myślę, że może być to rozwiązanie dla takiego petrolheada, bo trzeba mieć też na względzie to, że silnik 2.0 TSI w tym topowym wariancie 265-konnym to nie jest rozwiązanie do oszczędzania, bo ten silnik nie będzie wybitnie oszczędny. Owszem, jak postaramy się, będziemy uważać, będziemy uskuteczniać eco-driving, owszem, da się wykręcić nawet i tutaj całkiem przyzwoite wyniki zużycia paliwa, natomiast standardowo w trasie, jadąc z prędkościami autostradowymi, trzeba się liczyć ze zużyciem paliwa w okolicach 8 litrów. Po mieście to bywa różnie. Wystarczy, że będzie dłuższy postój, na pewno trzeba liczyć powyżej 10 litrów. To jest absolutne minimum. Natomiast jeżeli urządzicie sobie dłuższy postój albo będzie dużo stania na światłach, czy dużo stania w korkach, to te wyniki zużycia paliwa w mieście będą oscylować nawet i wokół 13 czy 14 litrów. Widziałem nawet i wyższe wyniki zużycia paliwa, ale robiłem zdjęcia, to nie było też do końca miarodajne. Natomiast średnie zużycie paliwa, pokażę Wam to na żywo, Długoterminowe. O, z 527 km w tym przypadku jest 8,4. I tak jak mówię, wlicza się w to długa trasa zrobiona z Warszawy, ale też standardowe kręcenie się po mieście w różnych warunkach. Więc ten silnik ma jakiś potencjał do tego, żeby zobaczyć tutaj przyzwoite wyniki zużycia paliwa, natomiast nie to jest priorytetem tego układu napędowego. W Superbie jest wybór, bo w Superbie możemy mieć podstawowe 1.5 TSI w postaci miękkiej hybrydy. Możemy mieć silniki wysokoprężne, u mnie był diesel 150-konny. Można też sobie zamówić tego mocniejszego diesla, też z napędem na 4 koła. Ale też jest oczywiście hybryda, o której opowiadałem u mnie na kanale. Jest też słabszy wariant silnika 2.0 TSI o mocy 204 koni mechanicznych, ale wówczas mamy tylko i wyłącznie napęd na przednie koła. Więc przy takim wyborze zachodzę w głowę, dla kogo jest opcja czteronapędowa o tak wysokiej mocy, bo owszem, może to być rozwiązanie dla przywołanego już tak zwanego petrolheada, fana motoryzacji, który chce mieć dużo tych koni mechanicznych, ale jednocześnie zagwarantować to, czego będzie wymagała rodzina od samochodu, jakie będą aktualne potrzeby. Natomiast wydaje mi się, że nawet tak zwany petrolhead, biorąc pod uwagę tak szeroki wybór w gamie Superba, spojrzy na tą gamę i stwierdzi, że być może dwulitrowe TSI 204-konne będzie wystarczające. A jeszcze idealnym wyborem do takiego samochodu będzie właśnie mocny diesel, czteronapędowy bądź przednionapędowy. Powiem Wam, że ta topowa opcja 265-konna, mam taką teorię, że może być wprowadzona do tego modelu pod kątem robienia przetargów. Bo zadajmy sobie pytanie, jakim samochodem powinna być limuzyna rządowa? Limuzyna do wożenia VIP-ów politycznych, ważnych osobistości w świecie polityki chociażby. Umówmy się, Superb na tym polu ma już pewne doświadczenie. Natomiast jaki powinien być taki samochód? No wydaje mi się, że powinien mieć sporo miejsca z tyłu, bo często ważne persony, ważne osobistości są wożone właśnie na kanapie z tyłu. Powinien to być samochód dobrze wyciszony, dobrze wyposażony. Samochód też w pewien sposób reprezentacyjny. Samochód mocny, który ma dużo mocy, bo nie będzie ktoś przecież tracił czasu, żeby dojechać na miejsce. Powinno się to odbyć w sposób szybki, w sposób skuteczny.
A do tego samochód, który też jednocześnie nie zrujnuje całego budżetu. Mówi Wam to coś? Wydaje mi się, że jest to opcja adekwatna właśnie pod przetargi, nie tylko państwowe, ale ogólnie pod przetargi. Bo taki samochód mógłby się znakomicie sprawdzić właśnie jako limuzyna do wożenia VIP-ów, jakkolwiek to nazwać, do wożenia ważnych osobistości. Napęd na cztery koła, mnóstwo mocy, oczywiście automat dla wygody i silnik, który powoduje, że temu samochodowi się chce, że ten samochód jedzie na każde zawołanie. Więc jest to opcja może dla jakiegoś freaka motoryzacyjnego, to po pierwsze, natomiast w głównej mierze wydaje mi się, że jest to samochód adresowany do firm, jakkolwiek to znaczy, do dużych firm bądź pod kątem właśnie organizowanych przetargów państwowych, więc przetargi uważam za otwarte. Poza tym znakomity samochód, jak to Superb. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu umieszczam niezmiennie w opisie tego filmu. Zachęcam Was do subskrybowania, do zostawiania kciuków w górę i do oglądania innych filmów z innymi samochodami. Póki co z pokładu tej szybkiej limuzyny, liftbacka, żegnam się z Wami i do zobaczenia następnym razem. Hej!